Dzisiaj w ramach zdobywania szczytów do odznaki Korona Gór Świętokrzyskich pójdziemy sobie w warunkach zimowych na Łysicę. Czeka nas, a może nie godzina, ale do godziny marszu. Wędrujemy od Świętej Katarzyny szlakiem czerwonym, najkrótszą możliwą wersją wejścia na szczyt i przy okazji najbardziej popularną. Mijamy źródełko Świętego Franciszka, ale o legendzie, o kaplicy opowiadać można w warunkach letnich. W zimie trzeba po prostu podeptać w stronę Łysicy. Ruch na szlaku duży. Mimo zimowych warunków, jak widać, można Łysicę zdobywać z całą rodziną. Wchodząc pomiędzy balustrady na schody, mamy przed sobą najbardziej stromy odcinek podejścia. Wiata na zakręcie, od którego później już będziemy grzbietem wędrować w stronę Łysicy. Na zakręcie mamy znaki, które nieco zawyżając wskazują nam, że do Łysicy jeszcze pół godziny. Fragment gołoborza na zachodnim grzbiecie. Prześwit w chmurach otworzył nam widok na północ. Wchodząc na szczyt, naszym oczom ukazuje się krzyż i nieco niżej tablica znaków. Dla dzieci wejście na szczyt nie jest jakimś problemem. Po niespełna godzinie powolnego spaceru dotarliśmy na najwyższy punkt. Kiedyś na tej tablicy był napis sześćset dwanaście, ale po badaniach pracowników Politechniki Świętokrzyskiej Łysica nam urosła, ale nie jest to najwyższy punkt w Górach Świętokrzyskich. Ten najwyższy punkt znajduje się siedemset metrów dalej i nazywa się Agata. Z Łysicy mamy niewielki, ograniczony widok. Na Łysicę dostać możemy się także od Kakonina, wędrując na przełęcz Świętego Mikołaja i od wschodu widoczną z tyłu ścieżką dotrzeć na szczyt, ale jest to dłuższy wariant. Jeżeli film Ci się podobał, zapraszam do komentowania, udostępniania, polubienia materiału filmowego i subskrybowania mojego kanału Przewodnik Świętokrzyski.